George wszędzie był szczęśliwy. I w mieście, i na wsi. Za to skoczek skakał z drzewa na drzewo, bo tylko tam czuł się dobrze.
Czy ta wiewiórka to skoczek? Nie wiem, co ten pan robi. Nie przyjrzałem się dobrze.
Taka małpka jak ciekawski George nie znosi niewiadomych.
Chciałbyś tam wrócić i sprawdzić, co się dzieje? Dobrze, ale pamiętaj, bądź grzeczną małpką.
Cześć, George! Jej, jak na miastowego, to George szybko biega.
Zobaczył roboty na drodze i pobiegł sprawdzić, co się tam dzieje.
Nie słyszeliście? Będą światła na skrzyżowaniu.
Będą światła? Tu na wsi? Cóż, postępu się nie zatrzyma.
Skoczek nie mógł porozmawiać, był zajęty zbieraniem żołędzi na zimę. Po drugiej stronie drogi było ich pełno.
O, te gałęzie zasłaniają. Na razie.
Skoczek był pewien, że tędy przeszedł nad drogą. A to co takiego? Co tu się stało? Nie można było bezpiecznie wrócić.
George zauważył, że ludziom podoba się czerwone światło. Wszyscy się zatrzymywali, żeby je oglądać. Za to nie podobało im się zielone. Gdy zaświecało się zielone, wszyscy odjeżdżali. Było jeszcze żółte. Ludzie trochę je lubili, więc zwalniali, żeby je dłużej pooglądać. Światła ciągle się zmieniały. Ludzie mieli mało czasu na podziwianie ulubionych kolorów. George pomyślał, że może to urządzić sprawiedliwiej dla wszystkich.